Witam Państwa serdecznie, z tej strony Paweł Jaworski, program w służbie Bogu i Ojczyźnie. Dzisiaj moim Państwa gościem jest pan kapitan Edward Kwiatkowski, członek środowiska Orląt, żołnierz Szarych Szeregów. Witam pana serdecznie.
Witam.
Panie Edwardzie, my się poznaliśmy w listopadzie, kiedy mam zaszczyt objąć dowództwo okręgiem Orląt tutaj w Warszawie.
Pamiętam dokładnie.
Jestem niezwykle zaszczycony, że udało się nam poznać. Mamy wspaniałych ludzi w szeregach koła Orląt, także to też jest niesamowite wyzwanie dla mnie osobiście, ale też obowiązek. I chciałbym właśnie, panie Edwardzie, przybliżyć historię Orląt. Pan jest członkiem tego koła od którego roku już?
No, od początku jak powstała światowy, tak, od samego początku.
Od samego początku. No to niesamowite, jest pan żywym świadkiem historii.
Tak.
Ale zanim powiemy o Orlętach, chciałem zapytać, bo pan przecież w czasie wojny walczył w Szarych Szeregach, tak?
Tak.
W wieku 7 lat zaczęła się druga wojna światowa.
Wojna, tak.
Jak pan pamięta ten okres?
No, chodziłem do szkoły, tak, i no to wojna, druga wojna światowa. Wybuch wojny to było okrutne, tak. A dlaczego wybuchła wojna? Tak, ja mogę to powiedzieć.
Bardzo proszę.
Tak, myślę, że pana nie urażę tym, co powiem.
Absolutnie, bardzo proszę.
Więc proszę pana, w Niemczech, jak Hitler objął władzę, to zorientował się, że wszystkie banki w Niemczech są w rękach 7 Żydów. I najbogatszymi <clears throat> ludźmi w Niemczech w owym czasie to byli Żydzi. A ponieważ w Polsce Żydzi mieli tu swoje państwo z władzami w Wilnie i dlatego zaatakował Polskę. I ja to mówię na spotkaniach w szkołach z młodzieżą i wszyscy otwierają oczy, bo nikt nie wiedział o tym. A ja to wiem od historyków niemieckich, bo jak tu działałem, to my mieliśmy kontakty z akowcami, którzy mieszkali po wojnie w całym świecie, łącznie i na terenie Niemiec. I tu już Działając w Światowym Związku Żołnierzy Armii Krajowej, mieliśmy te kontakty, ponieważ ja pełniłem tu przez 10 lat stanowisko skarbnika, to ja miałem kontakt. I powtarzam jeszcze raz, to mi ułatwili spotkanie w Niemczech, bo ja byłem w Niemczech z historykami i to, dlaczego wybuchła wojna, to powiedzieli mi historycy niemieccy. To tak, tak, tak.
Czyli z pierwszej ręki pan się dowiedział, informacje potwierdzone.
A w Polsce to jest nieznane.
Panie... Tak, jak. Panie Edwardzie, a jak pan wszedł w ogóle w struktury Szarych Szeregów? Jak to się stało? Bo pan był harcerzem wcześniej już.
Tak. Wcześniej, tak, oczywiście. <clears throat> W ten sposób, że ja pochodzę z rodziny akowskiej. Nas wtedy były rodziny wielodzietne, nas było 5. Brat o 7 lat ode mnie starszy był właśnie w harcerstwie, a jak wybuchła wojna, to w szarych szeregach. No i proszę pana, Szare Szeregi powstały w 1942 roku. To ja wtedy miałem 10 lat, ale do Szarych Szeregów przyjmowali od 12 roku życia. Ale ponieważ mój brat działał, moja matka też działała tego, to tak, załatwili taką komisję i ja byłem przesłuchany z historii i tak dalej, bo o 2 lata wcześniej byłem przyjęty do Szarych Szeregów.
Cała rodzina.
Czyli krótko mówiąc, od 1942 roku do końca wojny byłem w Szarych Szeregach. I powiem panu jeszcze, tu jest w tych moich materiałach, że
No właśnie, ma pan bardzo obszerne materiały. Pan jest tutaj cały czas, działa czynnie.
materiały, tak, że tak, po dokonaniu zmiany ustroju na początku lat 1990. powołano Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej i wtedy ja tu działałem i wtedy na Nowowiejskiej tam była siedziba.
Związek Armii Krajowej.
I ja byłem wnioskodawcą, ponieważ chcieliśmy, żeby akowcy też weszli do Sejmu, żeby powołać partię. I powołaliśmy partię Polskie Forum Patriotyczne. No i tam dostało się kilku akowców do Sejmu i tak dalej, bo chcieliśmy, żeby właśnie to tak było. Tak. No, następnie Jak premierem był Jerzy Buzek, to chyba 92, tak, to ja oczywiście już wtedy bardzo, zresztą są moje pisma w sprawie udokumentowane.
Wszystko jest udokumentowane, to co pan mówi.
I ja to jestem ja. Działam, to działam bardzo szeroko. I oczywiście na te pisma są odpowiedzi, ale różnie to bywało. I dowiedziałem się na jednej z rozmów, że o tym, żeby akowcy dostali budynek Pasty, to najlepiej jakby zadecydował premier. I właśnie pan Jerzy Buzek, premier, przyjął mnie, ale powiem dlaczego. Ja to jestem ja. Zadzwoniłem do urzędu premiera.
Wziął pan sprawę w swoje ręce.
Tak, niech pan słucha. I oczywiście odebrał telefon. Ja mówię, dzwoni Edward Kwiatkowski. Krzysztof Kwiatkowski był osobistym sekretarzem
Pana premiera.
premiera Buzka. No i oczywiście porozmawialiśmy i poprosiłem jego, żeby mi załatwił spotkanie. I załatwił, zadzwonił i pan premier Buzek przyjął mnie na 20 minut rozmowy, więc ja jemu to też przedstawiłem materiały, mówiłem, mówiłem i pan premier Buzek wstał, uścisnął mi dłoń i powiedział: akowcy dostaną budynek Pasty. I tak się stało, bo to poszło dalej właśnie ta decyzja.
Czyli pan się przyczynił do tego, aby tutaj światowy...
No w ogromnym stopniu, tak, tak, tak. Mówiąc nieskromnie, ja właściwie
Ma pan duży wkład tutaj, że jesteśmy.
tak, grałem pierwsze skrzypce, żeby właśnie ten budynek.
No to wspaniale, wspaniale. A czy dostał pan jakiś z tego względu, uhonorowany pan został?
Nie, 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 nie.
Niestety nie. Bardzo nieprzyjemne troszkę.
No tak, aha, i właśnie już to mówiliśmy o tym, do fundacji. Chyba tu są jedno czy dwa pisma, tam pisałem pisma, żeby po prostu mnie przyjąć i tak dalej, że chcę działać i tak dalej, ale olewali sprawę.
Panie Edwardzie, chciałbym pana zapytać, wrócić jeszcze cały czas do Szarych Szeregów. Jak pan pamięta tamten okres swojego życia? Bo pan wstąpił, można powiedzieć, dzięki swojej rodzinie. Wszyscy w pana rodzinie to wielcy patrioci, którzy pana pociągnęli za sobą.
Tak, tak, dokładnie tak.
Jak pan pamięta walki wtedy, w czasie okresu II wojny światowej?
No, w Skierniewicach to było silne środowisko Armii Krajowej, bo wkoło Skierniewic są lasy, a w czasie wojny dużo się spotkań i tak dalej.
Partyzantka.
Tak, tak. Natomiast my, szaroszeregowcy, osobiście ja, nie było <laughs> przecież telewizji, nie było kontaktów, a wszystkie wiadomości rozchodziły się błyskawicznie. Właśnie dzięki szarych szeregów, tak, łącznikom, tak, tak, tak jest, tak jest.
Dzięki łącznikom, tak? Z Szarych Szeregów. Czyli to była bardzo istotna i ważna funkcja w czasie wojny.
Och, tak, no ja oczywiście wtedy chodziłem do szkoły i na przykład budynek szkolny był zajęty przez Niemców, przez Gestapo, to moja klasa liczyła tam powiedzmy w granicach 30 osób, była podzielona na trzy grupy, mniej więcej tam w granicach gdzieś po 10 uczniów i w mieszkaniach prywatnych mieliśmy, to też mówię na spotkaniach z młodzieżą, mieliśmy właśnie normalnie nauczyciele prowadzili z nami lekcje w domach prywatnych. Tak to było. No i oczywiście ja, tu też jest w moim życiorysie napisane, że zajmowaliśmy się po prostu taką robotą, żeby utrudnić Niemcom tu działanie i tak dalej. Na przykład transporty kolejowe, to ja osobiście brałem w tym udział. Wsypywaliśmy do osi żwir. No i oczywiście jak ten pociąg ruszył, to nie pojechał dalej, bo koła wysiadały. I takie podobne sprawy, akcje robiłem.
Akcje. Mhm. No ale to wszystko ryzykował pan swoim życiem i życiem rodziny.
Tak, tak, no oczywiście, oczywiście, że za wszystko groziła kara śmierci.
Nie bał się pan? Nie bał się pan?
Tak, no bałem się, ale Po prostu
Nie bał się pan? Coś pana pchało do przodu, tak?
tak.
Jakaś wewnętrzna siła.
Była duża wola walki.
Czyli hart ducha był, wysokie morale było, tak?
Tak, bardzo, bardzo wysoki, tak. O,
Właśnie, panie Edwardzie, bo pan teraz ma bardzo dobry kontakt z młodzieżą. Bardzo często pan, szczególnie przed pandemią, bardzo często występował pan w szkołach, opowiada pan o tym, jak pan ocenia kiedyś poziom patriotyzmu i teraz, czy czuje pan, że nasza młodzież jest zagrożona tą laicyzacją?
tak.
Jak pan to ocenia?
No oczywiście <laughs> w czasie wojny to był patriotyzm w najwyższym wydaniu, tak. A teraz, no, młodzież jest taka, jaka teraz jest, tak, tak.
Jaka jest? Ale trzeba cały czas walczyć o tą młodzież, prawda? Trzeba ich edukować.
No tak, tak. Bardzo z ogromnym zainteresowaniem były te moje spotkania na temat
Dużo przychodziło młodych ludzi.
II wojny światowej.
Panie Edwardzie, a jak pan ocenia sytuację a propos teraz tej wojny, Ukraina z Rosją? Jak pan ocenia sytuację naszej ojczyzny i czy młodzi ludzie właśnie powinni, co powinni młodzi ludzie robić w takiej sytuacji? Czy powinni właśnie uczyć się strzelać, czy powinni chodzić do harcerstwa się zapisywać? Co pan by poradził młodzieży?
No tak, harcerstwo powinno działać, natomiast ja sądzę, że ta wojna na Ukrainie nie zakończy się szybko, bo ten Putin to jest szaleniec i po prostu no, będzie tą wojnę prowadził.
Panie Edwardzie, właśnie po to też między innymi objąłem stanowisko prezesa w kole Orląt, żeby też zachęcić młodych ludzi, żeby poznali nasze struktury. Jakby pan chciał zachęcić młodzież, żebyśmy mogli ich zaprosić na nasze spotkanie, co pan by powiedział? Może parę słów historii Orląt.
No tak, tak, no na pewno.
Co pan by powiedział o Orlętach młodym ludziom? Jak pan, w którym pan zaczął od początku, można powiedzieć, służbę?
Tak, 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 nie, no my dlatego Orlęta, bo Orlęta właściwie powstały we Lwowie i my po prostu tradycyjnie w ślad za to, co robili właśnie w czasie wojny i po wojnie Orlęta, stąd było działanie i powołanie tej nazwy.
Co się działo z Orlętami po wojnie? Jakie były spotkania? Na czym to wszystko polegało?
No, ustało to wszystko, tak.
Czyli po prostu coraz starsi ludzie, którzy tam służą, zwyczajnie nie mają siły też, żeby...
Tak. Nie mają siły, ponieważ ci, co byli w szarych szeregach w wojnie, o na przykład bardzo dobrze, że powołano ten Światowy Związek Żołnierzy Armii Krajowej i na terenie Polski było 30 kilka okręgów, jeszcze jest chyba około 30 okręgów AK. I proszę pana, tak jak już wcześniej mówiłem, prawie we wszystkich krajach świata byli akowcy, bo akowcy, żeby uniknąć działania UB, aresztowań, po prostu <clears throat> wyjeżdżali. A przed II wojną światową dużo Polaków miało na całym świecie rodziny. Tak. I tak to było.
Panie Edwardzie, chciałbym, żeby pan na koniec przeczytał wiersz, znaczy pan wyrecytuje ten wiersz, bo pan bardzo często na wszystkich uroczystościach pan zawsze go dumnie czyta.
Tak, wyrecytuję, tak, tak. Tak. Tak.
Bardzo pana proszę.
Mówię, nie czytam, tak.
Pan mówi go na pamięć.
Tak, tak.
Bardzo proszę.
Ballada o fladze Gałczyńskiego. Jedna była gdzie? Pod Tobrukiem. Druga była hen pod Narwikiem. Trzecia była pod Monte Cassino. I każda jak zorza szalona, biało-czerwona. Czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina. Zebrały się nocą flagi, flaga fladze dodaje odwagi. No, no, nie bądź taka zmartwiona, nie pomogą tobie moce piekła. Tyś mnie, a ja ciebie urzekła. I nigdy nie będziesz biała, i nigdy nie będziesz czerwona. Nie zmogą cię bombą i złotem i na zawsze zachowasz swą cnotę. Zostaniesz biało-czerwona, jak wielka zorza szalona. Czerwona jak puchar wina, biała jak śnieżna lawina. Najukochańsza, najmilsza, biało-czerwona. Tak mówiły do siebie flagi i raz w raz strzelał karabin. Zrobił dziurę w czerwieni i w bieli, lecz wołały flagi: nie płaczcie, choćby jeden strzępek na maszcie, nikt się zmienić barw nie ośmieli. Zostaniemy biało-czerwone, czerwone jak puchar wina, białe jak śnieżna lawina. Najukochańsze, najmilsze, biało-czerwone. O północy przy zielonych stolikach modliły Się diabły do cyfr. Były szarfy, ordery i muzyka i stukał tajny szyfr. Diabły w swoim sercu głupim, bo niedobrym, rozwiązywały biało-czerwony problem. Łkała flaga, czyżem powinna zginąć, że jestem inna, bo nie taka dyplomatyczna, bo tragiczna, bo nostalgiczna, ta od mgieł, ta od straszliwej rozpaczy i od serca, <clears throat> które nic nie znaczy. Flaga jak ballada chopinowska, co ją tkała sama Matka Boska. Ale wtedy przyszła dziewczyna i uniosła flagę wysoko, hen wysoko, ku samym obłokom i jeszcze wyżej, gdzie się wszystko zapomina, i jeszcze wyżej, gdzie jest tylko sława i Warszawa, moja Warszawa, Warszawa jak piosenka natchniona, Warszawa biało-czerwona, biało-czerwona, o hej, biało-czerwona.
Jestem naprawdę zaszczycony, że miałem zaszczyt to usłyszeć z Pana ust. Pierwszy raz słyszę ten wiersz w Pana wykonaniu.
Coś, chrypka <laughs> taka, coś tam.
Proszę się napić wody.
Tak, tak.
Panie Edwardzie, jest Pan wielkim człowiekiem. Bardzo Panu dziękuję za to spotkanie. Jestem dumny, że mogę z Panem działać w tym środowisku Orląt.
Tak, tak, już uciekam.
My byśmy chcieli również zaprosić młodych ludzi na spotkanie Orląt. Jeżeli ktoś pragnie włączyć się w struktury, jeżeli młodzi ludzie pragną usłyszeć na żywo takie historie naszych kombatantów, którzy jeszcze bardzo licznie przychodzą mimo wszystko na te spotkania, zapraszamy na fanpage Orląt, zapraszamy również do napisania czy do telewizji, czy zgłoszenia się do budynku Pasty. Będą organizowane spotkania w połowie września. Zapraszamy serdecznie. Panie Edwardzie, bardzo Panu dziękuję za dzisiejsze wystąpienie.
Dziękuję.
Ja tylko chciałem Państwu podziękować za to, że Państwo wspierają telewizję w Realu24. Prosimy, aby Państwo nadal to czynili, ponieważ utrzymujemy się i realizujemy takie programy właśnie dzięki Państwu. Moim gościem i Państwa gościem był bohater narodowy, pan kapitan Edward Kwiatkowski, żołnierz Szarych Szeregów, a teraz czynnie działający w okręgu Orlęta w Światowym Związku Żołnierzy Armii Krajowej. Z Panem Bogiem.